Cześć, a dzisiaj przetestujemy sobie chusteczki do okularów Clear View. To są generalnie chusteczki W5, które ja wykorzystuję przeważnie właśnie do czyszczenia okularów, ale nie tylko, ponieważ takie chusteczki dość dobrze sprawdzą się także w przypadku na przykład aparatów, lornetek, ale także lusterek samochodowych. Jeżeli ktoś ma na przykład osłony kasków, to również się dobrze sprawdzą. No i w przypadku co po niektórych ekranów komputerowych czy telewizorów również można korzystać właśnie z takich chusteczek. Natomiast pamiętajcie, żeby nie wykorzystywać ich do wyświetlaczy LCD. Tutaj po prostu nie można tego robić, pamiętajcie o tym. A zatem jeżeli chodzi o te możliwości zastosowania, no to prezentuje to się właśnie w taki sposób. Co do innych kwestii, tutaj jak sami widzicie mamy zademonstrowany czterokrotny efekt, czyli zapobieganie zaparowywaniu, następnie usuwanie tłuszczu, nie pozostawianie smug i antystatyczność, tak? A zatem to są takie główne na pewno atuty tego produktu. 54 sztuki w opakowaniu. No i cena koło 9 zł, mniej więcej tyle za taki produkt zapłacicie, tak? A jeżeli chodzi o zawartość, no to prezentuje to się w następujący sposób. Tutaj mamy te chusteczki zapakowane w takie pojedyncze, nazwijmy to opakowania, prawda? No i jeżeli chcielibyście na przykład sobie taką chusteczkę jedną, że tak powiem, wykorzystać, no to po prostu bierzemy sobie za odpowiedni kraniec tej końcówki, tutaj sobie oczywiście pociągamy, no i w środku prezentuje to się już w taki sposób, tak? Tu bardzo ładnie złożona, oczywiście lekko nawilżona, tak? Dzięki czemu też dużo łatwiej będzie można po prostu czyścić dane okulary. No i jeżeli chodzi o właśnie czyszczenie już, prawda, tutaj mamy to fajnie w taką harmonikę, że tak powiem, złożone. No i teraz bierzemy sobie jakieś okularki, prawda? Ja tutaj mam przygotowane już jedne okularki i możemy sobie spokojnie właśnie wyczyścić te nasze okulary, prawda? No i jak sami widzicie, bardzo fajnie, bardzo skutecznie to naprawdę i sprawnie idzie. No i tak naprawdę te smugi nie są gdzieś tam zostawiane, te okulary naprawdę dobrze są czyszczone, tak, a zatem tutaj jak najbardziej ode mnie rekomendacja zakupu tego produktu, tym bardziej, że też są to właśnie chusteczki, które dość kompleksowo można wykorzystać nie tylko do okularów, tak, a zatem tyle ode mnie. Ja jak najbardziej polecam Wam zakup tych chusteczek, ponieważ dzięki nim można naprawdę porządnie wyczyścić sobie okulary, a tymczasem to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.